Dobra, nie ma się co zajmować jakimiś modułami drzwi, trzeba wziąć się tutaj do konkretnej roboty. A konkretna robota jest taka, że zmieniamy w tym trupie zmieniamy rozrząd. Przy okazji tego rozrządu zmienimy sobie świecę. Zmienimy sobie uszczelkę. Tą pod pokrywą i tą pod pokrywą. No i zobaczymy, co się wydarzy dalej. No, tu jakieś dźwięki były. Nie wiem, czy pamiętacie w poprzednim odcinku o tym samochodzie, jak zmieniłem wiatrak, tutaj coś usłyszałem, więc zaleciłem zmianę tutaj całego sprzętu, paska alternatora, rozrządu i tak dalej, i tak dalej. Tak więc nie pozostaje mi nic innego jak spuszczenie płynu. No i będziemy to rozbierać, tak? No, jest trochę tutaj do pozdejmowania, samo się nie zrobi. A trzeba zrobić, tak? Tutaj kolega był na diagnozie klimatyzacji i po nabiciu klimatyzacji i tak dalej, i tak dalej wyszło, że kompresor klimatyzacji nie działa. Więc ja przy okazji tej pracy na pewno sprawdzę jakieś tam numery seryjne tego kompresora i ewentualnie coś poszukam. System jest nabity, jest szczelny, jest wszystko ok, oprócz tego, że klima nie startuje. Wiatrak, pamiętacie, zmieniony, wiatrak chodzi. Pozostał klimatyzator, kompresor, no jak to tam nazywacie. W każdym razie ja się biorę właśnie za wymianę rozrządu, spuszczam płyn i zaraz tutaj jakiś timelapsa wam strzelę. Jestem już tutaj pod spodem, żeby spuścić płyn. O, zobaczcie, podkorka nie leci, a i tak jest mokro. W każdym razie, żeby spuścić płyn tutaj w tym trupie, to sobie zdejmę tutaj ten wężyk. Nie będę zdejmował tutaj tego złącza, bo jak zdejmę to złącze, to może być taka sytuacja, że tutaj nam zacznie lecieć, będzie nieszczelne, trzeba będzie tą uszczelkę wymieniać. Tak samo to może się wydarzyć z tym czujnikiem. Jak zdejmiemy ten czujnik, to uszczelka po prostu już trzymać nie będzie. W każdym bądź razie, co będę robił, to zdejmę sobie tego węża. No i sobie zleję płyn. Płyn i tak będzie nowy.
Tak więc nie ma co tutaj się za bardzo z tym szczypać, ale i tak postaram się wszystko złapać oczywiście we wiadreczko. No i dobra, obudowa zdjęta. Mamy praktycznie rozrząd na wierzchu, ale z tego co widzę, to już ktoś tu był. Już ktoś tutaj coś grzebał. Pasek jest troszeczkę, bym powiedział, luźny. Zobaczcie, w którym miejscu jest strzałeczka. Nie wiem, czy widać, jest tutaj na samym końcu. Później Wam powiem, gdzie ona powinna być. Zobaczcie, tutaj ktoś sobie narysował znaczek. Tam jest znaczek na kole. Ogólnie w tym aucie do zmiany rozrządu nie potrzeba żadnych blokad. Tam na dole też jest znaczek, tak więc rozrząd był kiedyś wymieniany. Pompa też w miarę wygląda. Dajmy na to, że na świeżą, ale jaka ona jest tak naprawdę, to się wszystko okaże. Dobra, zostaje mi jeszcze to kółko do zdjęcia na dole. To i będzie można zdejmować, moim zdaniem będzie można zdejmować rozrząd. Zobaczymy, co to się wydarzy. Zanim tutaj odkręcicie sobie wszystko, to warto sprawdzić, czy znaki się pokrywają. Zobaczcie, tu mamy znaki. Jeden na kole, drugi taki mniej widoczny, ale tam jest. No i tutaj to jakby się wszystko zgadza. Tak jak powiedziałem, nie potrzeba tutaj żadnych przyrządów. Jeszcze tylko sprawdzę, w którym miejscu powinna być ta strzałka. Czy ona powinna być na końcu, czy na środku, czy w połowie, nie wiem. Zaraz to zobaczę i Wam powiem. Bo wydaje mi się, że coś ten pasek tutaj troszeczkę za słabo jest naciągnięty.
Ja więc sprawdziłem, jak powinien być napięty tutaj pasek rozrządu. I teraz tak, pod spodem mamy taką wypustkę i wycięcie. I to powinno się zgadzać. Troszeczkę tutaj jest, albo jest za mocno naciągnięte, albo za słabo, nie wiem. Musiałbym to sprawdzić. Jak będę odkręcał napinacz, to zobaczymy, w którą stronę idzie ta wypustka. Wydaje mi się, że jest za słabo naciągnięte, no ale rozrząd wydaje mi się, że był wymieniany około tam 16 roku. Tutaj chyba nawet jest data na pompie. 16. No i co? No, mamy tutaj wszystko przygotowane. Możemy zdjąć kółeczko, tą osłonę na dole i będę zdejmował pasek. W takim razie pasek widać był oryginalny. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają rolki i inne gadżety. Tutaj będę zdejmował jeszcze tą pokrywę, tak więc trochę roboty jeszcze tu mnie czeka. No ale wszystko po kolei. Najpierw sobie zdejmę tutaj wszystkie gadżety, które są dookoła tutaj związane z naszym rozrządem. Dobra, nie wiem, ile to będzie widać i jak to będzie widać, ale zdejmę teraz kółeczko. Rozrząd ogólnie był ustawiony dobrze. Tutaj auto chodziło dość poprawnie. Troszeczkę tutaj coś brzęczało przy dodawaniu gazu. Nie wiem, czy pamiętacie, na jednym z ostatnich filmów chyba to omawiałem. A jeżeli nie omawiałem, to musicie uwierzyć mi na słowo. Przy dodawaniu gazu było słychać takie rzężenie. Z tego, co widzę, jak wygląda rozrząd, a nie wygląda on tak źle, to wychodzi na to, że rzęzi nam napinacz olejowy. Czyli w sumie nie sam napinacz, co łańcuch między wałkami. Będę zdejmował pokrywy, będę zdejmował tą boczną pokrywę, tam będziemy mieli dojście do naszego wałka, tak więc na pewno tam zajrzymy, zobaczymy, co tam się dzieje.
Miejmy nadzieję, że tam nie ma żadnych szkód. Bo jeszcze by tego brakowało. Dobra, teraz sobie wezmę ulala imbusik. Chyba to będzie ósemeczka. Ok. Imbusik ósemeczka jest ok. Teraz tak. Będziemy potrzebować albo trzynastkę, albo czternastkę. Dobra, trzynastka jest ok. I sprawdzimy sobie, jak to jest napięte. Gdzie jest mała trzynastka? Mała trzynastka jest tutaj. Nie wiem, czy to się pomieszczę z wszystkimi. No, to nie jest trzynastka, to szesnastka. No dobra, miałem gdzieś małą trzynastkę i mała trzynastka mi tutaj zniknęła. No nic, wezmę sobie płaską trzynastkę, będzie lepiej dojść. Małą płaską trzynastkę. Poluzujemy sobie. O kurde. Muszę wam powiedzieć, że nie wiem, to jest dwunastka, to nie jest trzynastka. Muszę wam powiedzieć, że ktoś dofasolił. Konkretnie. Ktoś to dofasolił konkretnie. O, trzynastka jest tu na tym, na przeduszce. Ej, ślepy jestem już. Stary, głupi. Dobra. Koniec tego użylania. Trzeba kręcić. Dobra. Mam poluzowane na tyle, że teraz włożę sobie nasadkę i zobaczymy, w którą stronę idzie nasz wskaźnik. Bo to mnie najbardziej interesuje. Będę go napinał, nie będę go popuszczał.
A więc wskaźnik idzie, czyli miałem rację, wskaźnik idzie, jak się napina, to się wyrównuje tutaj wszystko. Czyli nie był naciągnięty. Nie był pasek naciągnięty. Może to nie było po prostu sprawdzone po całym zabiegu założenia tutaj paska, ale powiedziałbym, że to jakoś mocno tutaj wpływu nie miało. Wiadomo, że lepiej jak jest naciągnięty, tak jak ma być naciągnięty, no ale tak jak mówię, rolka numer 1, delikatny luz, ale jakoś bez tragedii. Rolka napinająca też jest w dość dobrym stanie. Te małe rolki tak troszeczkę mają luz, ale z tego co pamiętam, to i nowe wcale nie są lepsze. Pompa wody, tam za wiele się nie dowiemy. Oprócz tego, że nie leciała, to tutaj nic więcej nie stwierdzę. No dobra. Odkręcam teraz nasze roleczki. Sobie tutaj wszystko przemyję, bo tutaj nam troszeczkę się wszystko zalało olejem kiedyś. Z jakiegoś powodu. A, słyszycie ten dźwięk? Nowa rolka chyba tak samo ma, jak dobrze pamiętam. Także tutaj bez żadnych, bym powiedział, co tutaj jest, dwunastka. Bez żadnych rozczarowań. No teraz zobaczymy tą drugą roleczkę, jak ona wygląda. One się troszeczkę między sobą różnią, tak więc nie pomylcie sobie ich. Jedna jest taka, druga jest taka. Troszeczkę inna śrubka je trzyma, jedna dwunastka, druga trzynastka. No i co to nam zostało? Pompę wody zaraz sobie odkręcę. Tylko muszę podłożyć coś, żeby się nie polało. O.
Mamy tam już wiadereczko. No, widzicie. Teraz sobie odkręcę pompę wody. I powiem tak, pożegnam się z wami na dziś. Jutro sobie będziemy kręcić śruby dalej. Tak dość dużo dzisiaj nakręciłem. Dobra. Nie można za dużo zrobić w jeden dzień, bo klient powie, że za szybko pracuje i że nie warta moja praca była tyle, ile sobie zażądałem. Hehehe. Taki żarcik. Dobra, trzecia śrubka leci. Ok. No i zdejmujemy. Powinno iść rękoma, a jak nie, to się możecie zawsze wspomóc jakimś małym śrubokrętem. No i dobra. Patrzcie, pompa oryginalna Audi Volkswagen. Ty, ona nie jest z 16. Ona jest z 12. Pompa z 12. Chyba ktoś rozrządzik wymienił bez pompy. Albo to w ogóle nic nie było wymieniane. Nie wiem, na cholerę te znaki. Przecież Audi takich rzeczy nie robi, panowie. Alternator dość cichy. Kompresor też cichy, ale kompresor będzie do zmiany. No dobra. Zdjąłem, co miałem zdjąć. Zrobiłem, co miałem zrobić. Przynajmniej na dzisiaj.
Tym miłym akcentem, że tutaj się udało to nam wszystko zdjąć, się z wami żegnam. Żegnam się z wami i zapraszam was na konkurs moduł drzwi. Moduł drzwi. Konkurs jest banalnie prosty. Wystarczy odpowiedzieć na pytanie, które zostało zadane. A do wygrania jest kubeczek do kawki, do herbatki. Może ktoś tam lubi coś nawet mocniejszego sobie wypić w kubku, to też może sobie wypić w kubeczku od Jana V8. A może w przyszłości będzie więcej takich konkursów. Zobaczymy. Zasady są jasne. Wystarczy odpowiedzieć na pytanie, które zostało zadane, plus łapeczka w górę. Chyba każdy potrafi. Oczywiście przydałoby się, żebyście byli subskrybentami mojego kanału, to już w ogóle jest sztosik. No bo tak bez subskrypcji oglądać, lajkować, ach, to tak trochę takie prawa autorskie. No ale nic, bawcie się dobrze. Trzymajcie się i do zobaczenia, cześć. Jeszcze sobie na koniec omówimy tutaj rozrządzik, co tu się działo. Więc tak, gdzieś widziałem 16, ale chyba ja jestem ślepy. Zobaczcie, 12 rok, 8 tydzień. Pompa wody, 12 rok, 46 tydzień. No to dajmy na to, że to się zgadza. Na rolkach chyba nie będzie nic napisane. Zobaczmy, co jeszcze mówi pasek. Pasek gówno mówi. Pasek mówi zmiennie. Continental. Oryginał Audi Volkswagen. Tak? Dobrze mówię? Czy Contitech? No nic, w każdym razie zestaw był oryginalny. Średnio najeżdża założony w 12 roku. Bo nie wierzę, że ktoś w 18 roku czy w którymś takim roku założył części z 8, przepraszam, z 12. Jakoś tak mi się to Nie trzyma kupy. Dobra, nieważne. Mamy nowy rozrząd, będziemy zakładać rozrząd nowy. A może wam już teraz pokażę, jak on wygląda. Ciekawe, czy on w ogóle jest taki sam. Nic, napinacz wygląda podobnie. Mamy 21 rok, tu jest 20. Czyli dajmy na to, że jest różnicy jeden rok. Mamy roleczki. Te wcześniej wam mówiłem, dwie różne. No i tam gdzieś na dole musi być nasza pompa. Jak widzicie, jest oznakowanie wszystkiego Bosch. Ale kto to robi? To robi Bosch. To jakaś inna firma. A Bosch tylko daje swoją nazwę. Co my tu mamy? Niby znaczek Bosch, ale to drukowane. 29.04.21. Czyli pompa troszeczkę nowsza niż napinacz. Kto to robi? Włosi to robią. No nic. Mnie to nie przeszkadza, kto to robi. Bosch daje tutaj swoją główkę. Tutaj nie wiem, jakiś Litens. Made in Canada. Litens. Jeszcze zobaczymy te roleczki. Tutaj Ina jest. Coś innego może być. Ina. Ina bardzo fajna firma. Pasek Bosch. No i taki zestawik tu wjedzie. Mamy jeszcze dodatkowo, zobaczcie. Taki zestawik. Tu mamy jakiś chain protector. Mamy napinacz. Napinacz jest z 19 roku, chociaż jest tylko dziewiątka. No i łańcuch. Podejrzewam, że był to oryginał. I tu jest wytarte Audi, Volkswagen i tak dalej, bo oni po prostu nie mogą tego sprzedawać w za dużych ilościach. Każdy to wie, jak to się dzieje i tak dalej. Nie będę wam o tym opowiadał. Albo może to jest jakiś temat na inny odcinek. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Cześć, pozdrawiam was.